W obliczu Boga Wszechmogącego i Najświętszej Maryi Panny, Królowej Korony Polskiej, składam swe ręce na ten święty krzyż, znak męki i zbawienia, i przysięgam być wiernym ojczyźnie mej, Rzeczypospolitej Polskiej, stać nieugięcie na straży jej honoru i o wyzwolenie jej z niewoli walczyć ze wszystkich sił, aż do ofiary życia mego.
Witam Państwa. Z tej strony Marcin Lipiński, a w dzisiejszym programie zastanowimy się, kim jest Inka we współczesnym świecie. Niektórzy może jednak nie znają tej postaci, dlatego przedstawimy ją w kilku zdaniach. Historyku Marcinie? Tak, słucham. Czy może nam pan przedstawić Inkę w kilku zdaniach? Oczywiście. O, to bardzo dobrze. Oddaję więc panu głos. W tej książce. Dobrze. No więc. Danuta Siedzikówna Inka urodziła się 3 września 1928 roku w Guszczewinie na Podlasiu. Gdy miała 12 lat, jej ojca Wacława Sowieci wywieźli do łagru, a 3 lata później, we wrześniu 1943 roku, Niemcy zamordowali matkę Eugenię. 15-letnia Danuta wstąpiła do Armii Krajowej, gdzie odbyła szkolenie medyczne. W czerwcu 1945 roku została zatrzymana przez oddział NKWD UB. Z konwoju uwolnił ją patrol 5. Wileńskiej Brygady AK. W brygadzie przyjęła pseudonim Inka i służyła jako sanitariuszka. Po raz drugi aresztowano ją w Gdańsku 20 lipca 1946 roku. W czasie śledztwa była torturowana i poniżana, ale nikogo nie wydała. Chociaż nigdy nie walczyła z bronią w ręku, została skazana na karę śmierci i rozstrzelana 28 sierpnia 1946 roku w więzieniu przy ulicy Kurkowej w Gdańsku. Dziękuję bardzo. Teraz przejdźmy do głównej części naszego programu, czyli kim jest Inka dla współczesnego człowieka. By odpowiedzieć na to pytanie, przeprowadziliśmy sondę na ulicach Siedlec. Zapraszam do oglądania.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Kim jest dla pana Inka?
Chodzi o tą bohaterkę narodową?
Tak.
No to powiem, że ogólnie to tacy bohaterzy narodowi często są tematem utworów muzycznych, zwłaszcza hip-hopowych. A tak od siebie dodam, że mimo że była taką super dziewczyną, to zachowała się lepiej niż niejeden mężczyzna. To tyle.
Dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia.
Przepraszam. Kim była dla pana Inka?
Inka? Chłopcze, Inka to była, a raczej jest dla mnie cały czas symbol wolności. W czasie trwania komunizmu w Polsce, przepraszam, to był dla mnie taki symbol wolności, dumy, napawała mnie tą dumą, dawała chęć życia, tak jest i dzisiaj. Niestety te polskie społeczeństwo, te nowoczesne, te nowe pokolenia, one niszczą polską historię. Proszę to zapamiętać. Do widzenia.
Do widzenia.
No.
Czuwaj.
Czuwaj.
Druhu, kim jest dla ciebie Inka?
Chodzi o Danutę Siedzikówną?
Tak.
Jest ona oczywiście wzorem do naśladowania. I tak jak jest napisane w pierwszym punkcie prawa harcerskiego, harcerz służy Bogu i Polsce. A ona swoim życiem doskonale pokazała, jak ten punkt wypełniać. Wiem, że nigdy nie będę taki jak ona, ale staram się ją choć po części naśladować i dążyć do tej doskonałości. Dziękuję.
Dziękuję. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jesteś ministrantem, prawda?
Jestem ministrantem.
Kim jest dla ciebie Inka?
Inka? Powiem panu, że Inka to dla mnie symbol wiary. Bo gdy wstępywała do Armii Krajowej, to swoją przysięgę składała na krzyż. I myślę też, że te wartości chrześcijańskie, których się trzymała, nie pozwalały jej na przykład wydać swoich przełożonych albo zabijać podczas wojny.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Kim jest dla ciebie Inka?
Inka? Powiem szczerze, że o Ince dowiedziałem się dopiero z opowieści dziadka. I to, co mnie zadziwiło, to to, że dziewczyna, która była zaledwie kilka lat starsza ode mnie, potrafiła znieść te wszystkie męki dla zachowania tajemnicy o miejscu pobytu łupaczki. Sam nie potrafiłbym tego znieść, tych wszystkich cierpień. No, to tyle. Dziękuję.
Dziękuję. Do widzenia.
Niestety to już tyle w dzisiejszym programie. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek. Do zobaczenia.